Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TV Pogromcy. Mieliśmy krótką przerwę. Tak zaglądam, bo przerwa była spowodowana tym, że ktoś chyba rzucił klątwę na ten kolejny odcinek. Najpierw cały materiał, który przygotowałem, został skasowany przez przypadek. Co prawda przeze mnie, ale pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Szkoda, bo było naprawdę tam fajnie. Otwieraliśmy skrzynki, otwieram za 30 tysięcy złota i wiele, wiele innych atrakcji. Naprawdę mógł być fajny odcinek, ale no... Skasowałem, sorry. Drugi odcinek nagrywałem po czasie. Okazało się po nagraniu, że nie ustawiłem ostrości, bo dzień wcześniej nagrywałem na manualu, manual fokusie, a teraz jak do was nagrywam zazwyczaj, to sobie ustawiam autofokus. Nie spojrzałem na to, a nagrałem wszystko w jednym ciągu, co też rzadko mi się zdarza. Także wszystko, zawsze sprawdzam ostrość, zawsze nagrywam kilka razy, a nie w jednym takim ciągu. I po prostu nie było ostrości. <laughs> Było wszystko, byłem cały nieostry i ten kolejny materiał był do wyrzucenia. Za trzecim podejściem, jak już miałem czas, żeby coś ponagrywać, to oczywiście się rozchorowałem. Złapało mi jakieś przeziębienie, kaszel, gardło. Też nie miałem możliwości nagrywać, także to jest czwarta próba, czwarte podejście. I mam nadzieję, że już wszystko będzie w porządku. Zaczynajmy. Zawsze zaczynam od promocji, ale no nie wiem, jaka będzie promocja, bo nie wiem, w który dzień wrzucę ten film, ale no powiem to co w ostatnim odcinku, jeżeli jest jakaś i wam się podoba, to korzystajcie. Naprawdę warto korzystać z promocji. Lecimy dalej. Turniej diamentów zakończył się. Nie wiem, kto wygrał, bo nagrywam ten odcinek przed zakończeniem turnieju, ale gdzieś tutaj powinny pokazać się wyniki i co mogę powiedzieć? No, gratuluję osobom z tej listy i klanom. Tak trzymać, powodzenia w następnych turniejach. Lecimy dalej. Przejdźmy do takich małych ciekawostek z forum. Przyjrzałem się ostatnio ankietom, jakie tworzycie. Oto pierwsza z nich. Powinna się tu gdzieś pokazać. Jaka jest najgorsza gra, w którą graliście? Ankietę założył gracz Skarabeusz. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć opcji. Pogromcy, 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 bądź Simsy. Według ankiety najgorszą grą są Simsy, zdobyły 34%. Zatem nie grajcie w Simsy, tylko grajcie w pogromcy. Ksiądz Jan?
Zainteresowało? Z jakiej sieci korzystają gracze pogromcy? Wychodzi z ankiety, że najwięcej osób korzysta z sieci Play. Masz 30%, czyli 58 graczy. Na drugim miejscu jest Orange, na trzecim Plus, czwartym dopiero T-Mobile i na piątym inna sieć. Napiszcie w komentarzu, z jakiej sieci wy wykorzystacie, bo też mnie to interesuje. Ja osobiście korzystam z sieci, której tu nie ma, z Virgin, gdyż na razie korzystam z telefonu na kartę. Abonament na razie, miałem abonament zrezygnowany, na razie nie jest mi potrzebny, ale prawdopodobnie znowu przejdę na abonament w niedługim czasie, ale ogólnie polecam moją sieć. To nie jest reklama, nie zapłacili mi. Co? Przyszedł przelew? Aha, dobra. Przejdźmy dalej. Nadchodzi jesień, także czas grzybiarzy. I gracz HW Myrmidon jest widocznie zapalonym grzybiarzem, założył temat na forum odnośnie, znaczy temat dla fanów grzybów i innego runa leśnego. HW Myrmidon pochwalił się, że przyniósł do chałupy całe wiadro prawdziwków oraz koźlarza babkę. Nie wiem, co to jest za grzyb. Ja przyznaję się, że słabo znam się na grzybach, chociaż kiedyś chodziłem na grzyby często, jeszcze za dzieciaka z rodzicami. Potem już trochę rzadziej, w zeszłym roku nie byłem ani razu, ale to nic. Trafiła się kania, tak zwana sowa. Myrmidon pisze, że ma swoje miejscówki, których nie zdradzi i zaprasza do rozmowy. Wiem, że grzybiarze często mają właśnie swoje miejscówki, o których wolą nie mówić. Nie dziwię się temu. Może napiszcie w komentarzu, czy też lubicie zbierać grzyby i ile najwięcej zebraliście może. Wiem, w tym roku w ogóle są grzyby, bo było bardzo długo gorąco i nie wiem, czy jest wysyp grzybów, czy nie. Napiszcie, bo nie wiem w sumie, czy się wybrać. Może ja się wybiorę w tym roku na grzyby, tylko czy warto się wybrać. Lecimy dalej. Gdy boli głowa, pomoże ci APAP. A ja postanowiłem pomóc APAPowi. APAP potrzebował 100 prezentów, więc mu je wręczyłem. Mam nadzieję, że się ucieszyłeś, jeżeli oglądasz ten film. APAP chyba będzie chciał do 1000 dojść, ale niestety nie mam tyle czasu, żeby przesłać 1000 prezentów, ale życzę ci tego, żebyś zebrał tyle. Zachęcam wszystkich do wysyłania prezentów w grze. Dzięki temu możecie też zdobyć osiągnięcia. Ja już mam, widzę, szczodry darczyńca. Rozdałem 162 prezenty. W sumie niedużo mi się wydawało, że więcej prezentów rozdaję. Daj 1000 prezentów. Może ja spróbuję dojść do 1000?
Zobaczę, jeżeli potrzebujecie jakieś prezenty, to piszcie. Będę próbował wam w miarę możliwości czasu je podsyłać. I dam znać, jak dobiję do 1000. Będę szczodrym darczyńcą. A, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Na początku października, czyli niebawem, dokładną datę jeszcze podam, gdyż jest ustalana, odbędzie się live z jednym z administratorów, z szefem zespołu tworzącego Pogromcy, Goodlands, Niesamowite Zwierzaki. Macie szansę zadać jakieś pytanie, jeśli macie. Jest otworzony odpowiedni temat w tawernie, gdzie możecie pisać swoje pytania. Ja wybiorę kilka, które zostaną zadane. Podczas live'u też postaram się, aby można było zadać pytanie. Oczywiście nasz administrator będzie mówił w języku rosyjskim, ale będziemy mieli tłumacza, który będzie wszystko tłumaczył. Mam nadzieję, że się pojawi sporo osób, że was to zainteresuje. W sumie takie coś odbywa się po raz pierwszy. Ja też przyznam się, że w ogóle pierwszy raz będę prowadził live'a. Nie do końca jeszcze wiem, jak to się robi. Jak wiecie, ja jestem początkującym jeszcze youtuberem. Śmiesznie to wygląda, jakby ten laptop miał łapki. Przejdźmy dalej. Może wróćmy do tematu. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeśli będą jakieś błędy, ale no mam nadzieję, że wszystko wypadnie fajnie. Mamy trochę problem ze strefą czasową, gdyż nasz administrator ma 5 godzin różnicy czasu, jest w miejscu, w którym mieszka, a między Polską. Także musimy tak zgrać czas, aby no był to taki, żeby to była dobra godzina w Polsce, ale też tak jakoś nie środek nocy na przykład u naszego administratora. Ale jakoś to zgramy. Postaramy się, żeby podczas live'u odbył się jakiś konkurs z jakimiś naprawdę fajnymi nagrodami. Także warto, warto, naprawdę warto być na nim. Nagroda może być cenna, w końcu to no, sam administrator ją zasponsoruje. Mam nadzieję, że zasponsoruje teraz, że jak ja powiem, a on nic nie da. Nie, już o to zadbam, żeby jakaś nagroda była. Ale jak go znam, to od siebie sam coś wymyślę, gdyż ogólnie nasza administracja gry Pogromcy jest bardzo fajna, szczególnie jeśli chodzi o właśnie o jakieś konkursy, nagrody. Jak wiecie, nie we wszystkich grach są konkursy, u nas są konkursy. Szkoda, że tak frekwencja się trochę psuje. No, w jednych konkursach jest więcej osób, w drugich mniej, ale no fajnie, jakby to było jeszcze więcej osób, bo naprawdę jest to, te konkursy nie są wszędzie, ale właśnie nasz administrator jest bardzo otwarty na to i fajnie, że takie coś się odbywają w ogóle. Także zapraszam tego live'a, dokładna data jeszcze będzie podana. Śledźcie naszego fanpage'a na Facebooku i tawernę. Na pewno zostanie podana tam informacja o dokładnej dacie. No i zapraszam. Jak pewnie wielu zauważyło, strasznie zarosłem. Nie mam czasu nad ogolić się.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jest.
Ta.
Przynajmniej będę dobrze wyglądał do pewnej gry, którą zamierzam nagrywać od chyba 8 października ona wychodzi. Kto dzisiaj mój kanał, to zobaczy. Mam nadzieję, że mi się uda od razu jakoś w nią grać. Bo teraz, jak wiecie, gram jeszcze Wiedźmina, co jeszcze będzie trwało i trwało, ale no będę musiał grać w dwie te gry. Ogólnie od 13 zaczynam moją szkołę filmową.
Przepraszam bardzo pana, czy mógłbym prosić pana o rękę pana córki?
Oczywiście. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Także weekendy będę miał trochę już zabrane. Ale mam nadzieję, że przynajmniej filmy będą fajniejsze. No. Co jakiś czas będę dawał wam relacje z tej szkoły, o ile kogoś będzie to interesowało. W ogóle miałem kręcić vlogi, ale nie mam czasu na te vlogi, tak. No, nieważne. Dostaję całe mnóstwo zapytań. Figa, wielu youtuberów otwiera, chwali się jakimiś rzeczami, jak coś kupi. Czemu czy ty tak tego nie robisz? Czy ty nic nie kupujesz? Okej, pochwalę się. Ostatnio kupiłem Chipicao. Dostałem dwie emotki. Z tyłu są jakieś coś tam. Chyba się w to gra. Nie wiem już dokładnie, o co w tym chodzi. Jak ktoś wie, niech mi napisze, niech mi uświadomi. Jest ich chyba 60 albo 90. Także jeszcze trochę mi zostało do zebrania. Kupiłem sobie lampkę. Lampka na czujnik ruchu. Może sobie ją gdzieś tu zamontuję. A, ruchome ma to. Góra, dół. I na boki. Przyznam, że nawet fajne. Ciekawe, czy ona jest odporna na warunki atmosferyczne. Czy do użytku wewnętrznego, nie wiem. Najwyżej zamontuję gdzieś tu w studiu, jak wchodzę, żeby nie było za ciemno. Dobrze, kupiłem wypasioną lampkę. Kupiłem sobie latarkę czołową w sklepie z takim żuczkiem czerwonym w kropeczki. Nie chcę zdradzać nazwy. Lampka mi się przyda na ryby. Albo nie wiem po co. To jest chyba instrukcja. To nie wiem, z czego wypadło. Jest i nasza lampka czołowa. Były też takie z małpką albo sówką. Nie wiem, czemu nie kupiłem sobie z małpką. Lampka może się przydać gdzieś na rybę albo coś porobić z nią. A, tu się wyjmuje tą gumę z przodu. A czy ten plastik, co świeci? A, wyjmujemy zabezpieczenie.
Prosta budowa. Kawałek plastika, z tyłu w ogóle odsłonięte. Wkłada się w to w gumową obudowę i wodoodporne. Bardzo prosta konstrukcja. A czy wodoodporne? No zachlapania jakiś deszcz, bo tu wrzucę do wody, to wątpię, żeby to było wodoodporne. Także o. Mogę mrugać. Słabo świecić, mocno świecić. Super. I co jeszcze sobie kupiłem? Ołówki, które chyba są kredkami, a nie ołówkami, gdyż są kolorowe. I te ołówki, jak się już zużyją, można sobie posadzić w doniczkę i z tej doniczki wyrośnie albo kozieradka, albo gorczyca, albo szpinak, albo kolendra, albo marchewka. W zależności, którą kredkę ołówek posadzę. Nie spotkałem się z takim czymś. Wyprodukowane w 100% z papieru z recyklingu. Jakiś bardzo mocno chyba ekologiczny. Zobaczymy, jak się wypiszę, posadzę i dam wam znać, czy coś z tego w ogóle wyrosło. No i to tyle. Nic więcej nie mam ciekawego. Jak coś kupię fajnego, to wam dam znać. No, ludzie naprawdę to oglądają. Na razie, pozdrawiam.